Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj śmietanowiec z kajmakiem, bez pieczenia. Robię go wieczorem, żeby na drugi dzień był gotowy na weekendowe, leniwe popołudnie. To jedno z tych ciast, które jest szybkie, niewymagające i przyjemnie zaskakuje smakiem i prostotą. To co, wciśniesz pod filmem kciuk w górę? I może od razu zasubskrybujesz kanał po dostęp do nowych przepisów? Bazując na Waszych pytaniach, od razu proponuję wcisnąć dzwoneczek przy subskrybuj, a otrzymasz bezpłatne powiadomienia, gdy wstawię coś nowego i pysznego. Wiem wtedy, jakie filmy lubisz i jakich dawać więcej, więc z góry dziękuję. Ja uwielbiam takie przepisy. Zero pieczenia, składniki zwykle pod ręką, a efekt wygląda, jakby kosztował mnie dużo więcej wysiłku. Super na weekend, do kawy, do podania gościom albo dla siebie w wersji prosto z foremki, łyżeczką. Przepis i składniki jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v i zaczynamy! Mam tu dwieście pięćdziesiąt gramów masy kajmakowej, która mi została w lodówce. Postanowiłam ją wykorzystać do prostego ciasta, które robię zwykle przy okazji takich właśnie końcówek składników. Na razie masę odstawiam na bok, chciałam Wam ją po prostu pokazać. I ja zwykle robię takie ciasta na płasko, w sensie większa blaszka, na przykład dwadzieścia na dwadzieścia i wtedy wychodzi niższe i jest do krojenia w kostkę. Ale dziś mam ochotę przetestować wyższe i takie krojone w plastry, więc od razu zobaczycie, jak to wyjdzie. No i ponieważ ciasto ma być wyższe, to skorzystam z keksówki o wymiarach mniej więcej dwadzieścia na dziesięć centymetrów. Moja przynajmniej takie wymiary ma. I wykładam ją folią spożywczą. Myślę, że nie jest to konieczne, ale bardzo ułatwi później krojenie i wyjmowanie ciasta. Jeśli używam szklanej formy i zależy mi na wyglądzie, to tę folię można pominąć. Zawsze robię tak, jak mi wygodniej w danej chwili po prostu. I teraz szykujemy masę. Do naczynia wkładam dwieście pięćdziesiąt gramów serka mascarpone i dwieście pięćdziesiąt gramów schłodzonej kremówki, czyli śmietanka trzydzieści lub trzydzieści sześć procent i łączę oba składniki. Zaczynam od wolnych obrotów, żeby nie ochlapać połowy kuchni, a potem ubijam na puszysto i już na szybszych obrotach. No i kiedy ta masa zrobi się taka bardziej puszysta i stabilna, to dodaję tutaj dwie trzy łyżki kajmaku. On nadaje jej głębi i słodyczy i miksuję krótko, tylko do połączenia składników. I krem gotowy. I ponieważ to ciasto bez pieczenia, to potrzebuję jakieś ciastka. Ja do tak słodkich ciast bardzo lubię kontrastowe smaki, więc sięgam po krakersy, takie zwykłe, słone. Na dno formy wykładam pierwszą warstwę, jakoś tak równo, żeby szczelnie ją wypełniła. Smaruję porcją kremu, przykrywam krakersami, na to znowu krem i powtarzam aż do wyczerpania całej masy. I staram się robić równe warstwy, tam gdzie trzeba dołamuję kawałek ciastka, ale mówiąc szczerze, nie stresuję się tym za bardzo. Jeśli coś odstaje, to domowe ciasto, a nie pokaz cukierniczy, więc u mnie tak. I tak układając te warstwy już grubo po fakcie, myślę jednak, że ta folia może być chybionym pomysłem, bo pewnie przykloi się do ścianek i wcale nie ułatwi wyjmowania. No, zobaczymy jutro, jakoś to po prostu ogarnę, ale Wam już teraz od razu proponuję chyba jednak wyłożyć keksówkę na przykład papierem do pieczenia. No dobrze, i kiedy krem się skończy, przykrywam całość przedostatnią warstwą krakersów i smaruję tę warstwę całą pozostałą masą kajmakową, równo i cieniutko. Coś takiego. Przykrywam ostatnią warstwą krakersów, delikatnie, ale stanowczo dociskam I ciasto na razie wstawiam do lodówki na czas szykowania polewy. Ale widzę, że została mi tu jeszcze końcówka krakersów. Zważyłam trzydzieści gramów, czyli do ciasta zużyłam sto pięćdziesiąt gramów krakersów i mam też do wyskrobania końcówkę tej masy śmietanowej z mascarpone. Taką zdecydowanie sporą końcówkę, bo tutaj dość sporo da się wydrapać ze ścianek. A że ja naprawdę nie lubię marnować jedzenia, to postanowiłam, że zrobię z tego takiego mini przekładańca, czyli każdy krakersik posmaruję częścią masy, ułożę jeden na drugim, potem przykryję lub przełożę do jakiegoś pojemnika i wstawię do lodówki. I jakoś inaczej to podam, może ze skyrem, może z owocami, może po prostu przekroję na pół i podam jako mini torcik do kawy. Zobaczymy. Na razie wstawiam do lodówki i wracam do naszego ciasta, a konkretnie do polewy. Do małego rondelka lub na mniejszą patelnię wkładam pięćdziesiąt gramów masła i cukier jakiś od trzech do pięciu łyżek, zależy jak słodkie ciasta lubicie. Ja daję trzy łyżki, dwie łyżki ciemnego, mocnego kakao i mieszam podgrzewając. I na koniec dodaję tutaj mleko, najpierw trzy łyżki, potem ewentualnie dodam jeszcze jedną i podgrzewam, mieszając, aż wszystko się rozpuści, zrobi się błyszcząca, gładka polewa. Przepięknie. Zdejmuję z ognia i zostawiam na chwilę, niech lekko przestygnie, bo nie chcę rozpuścić tego kremu pod spodem. No i schłodzone ciasto wyjmuję z lodówki, polewam tą lekko przestudzoną polewą, rozprowadzam równo wygładzając i na koniec siekam orzechy. Dwie, trzy łyżki, u mnie włoskie. I tymi siekanymi orzeszkami posypuję ciasto z wierzchu i znów wstawiam do lodówki, tym razem na kilka godzin, a najlepiej na całą noc. Następnego dnia ciasto wygląda tak i już widzę, że rzeczywiście będę mieć problem z wyjęciem, bo folia przykleiła się do szkła. W płaskich formach to się sprawdza, w takich wysokich raczej nie, jak widać, więc Wy po prostu wyłóżcie papierem do pieczenia, jeśli bierzecie keksówkę. A ja sobie jakoś tu muszę dać radę, bo uparłam się jednak na plastry i nie będę tego łyżką jak tiramisu wyciągać. Pokroję więc w formie plastry, a potem tę folię podważam łopatką i jakoś tam całość, już taką pokrojoną w plastry, wyjmuję jak widać. No i można nakładać na talerzyki i podawać. Smakuje jeszcze lepiej niż wygląda. Krakersy nasiąkają, stają się puszyste i wilgotne jak biszkopt, a masa staje się kremowa wraz z kajmakiem i kakao tworzą naprawdę cudowną słodycz. Nabiera się bardzo ładnie, jak widać, i tak prezentuje się w przekroju. Przepyszne. Jest też bardzo kaloryczne, więc ostrożnie z ilością, ale od razu uprzedzam, trudno się oprzeć, bo smakuje naprawdę obłędnie. To ciasto, które robi się z tego, co akurat mamy, można je modyfikować w nieskończoność, dodać cynamon, posypać kakao, zmieniać kajmak, na przykład na skyr z masłem orzechowym i żelatyną, jeśli mamy ochotę na lżejszą wersję. U mnie dzisiaj tak. A tutaj ten mój mini torcik. Myślę, że możecie być ciekawi, jak wygląda. Po nocy w lodówce również nasiąkł i pięknie zmiękł od tego kremu. I takie prosto z lodówki do czarnej kawy i cynamonem pasuje bardzo dobrze. W sensie ta kawa z cynamonem, nie ciasto.
A jeśli chodzi o nasze ciasto, to przechowuję w lodówce w pojemniku z pokrywką. Jeśli nie mam gości, to zazwyczaj nie znika na jeden raz, chociaż znika bardzo szybciutko. No i mam nadzieję, że przepis się przyda i zechcesz z niego skorzystać. Przepis, pisany składniki, precyzyjny opis jak zawsze na blogu Skutecznie T V, link jak zawsze w informacjach pod filmem. Wstawię tam też listę składników. No i zerknij też na inne ciasta bez pieczenia, na przykład na leniwą szarlotkę lub kokosową stracciatellę, które wśród innych podlinkowałam Wam w opisie. Dziękuję za uwagę, za doglądanie do końca. Jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem, przypominam o subskrypcji kanału, a już subskrybującym pięknie dziękuję za wsparcie. Przepysznych śmietanowców z kajmakiem Wam życzę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i jak zawsze smacznego!